Tutaj Impression nas dzisiaj...
Ale trzy punkty są.
Tak, trzy punkty są, to jest najważniejsze i tego będziemy się trzymać, a o te ewentualne trudności, problemy już możemy zapytać się zawodników.
Trzy punkty są. Później będzie trudniej.
Ponczek dołącza do nas, zawodnik teamu Impression. Czołem, Patryk, siema.
Cześć, witam.
Co mi powiesz o tym spotkaniu? Bo jeżeli chodzi o początek, jakbyście trochę zaspali na start tego meczu, podkręciło tempo Thunderflash, wysokie prowadzenie. Jak wy wtedy czuliście się na początku drugiej połowy, szczególnie gdy to prowadzenie rywala było tak wysokie?
Nie, myślę, że staraliśmy się, byliśmy po prostu spokojni i start taki słaby, nie zagraliśmy dzisiaj meczu rozgrzewkowego, bo później mamy jeszcze cały maraton, oby maraton w kwalifikacjach do jednego, do pewnego turnieju. E, także trochę byliśmy zaspani na początku, e, też pistole dzisiaj nie oddawały, przegraliśmy cztery pistole na cztery możliwe, więc e, to też mogło być problemem, ale myślę, że po zmianie stron czuliśmy, że, C T, że stronę C T mamy bardzo pewną i tak się okazało.
Mhm. No właśnie, a jeżeli chodzi jeszcze o tę końcówkę pierwszej mapy, nie było tam żadnego momentu rozstrojenia w drużynie, nie było takich myśli chociażby może po twojej stronie, że a tutaj coś ważnego może uciec, że kto wie, jedna dobra decyzja od rywala i ta pierwsza mapa będzie, będzie przegrana. Faktycznie, tak jak powiedziałeś przed momentem, cały czas spokój, cały czas pewni siebie i do tego wyniku szesnaście czternaście, czy były jakiekolwiek małe momenty załamania?
Myślę, że byliśmy spokojni. Może ja miałem tak, jak jeden błąd popełniłem na B, kiedy tam podchodziłem i mnie catwalkiem i mnie zdjęli, to wtedy tą rundę przegraliśmy i tutaj byłem zły bardzo na siebie, ale myślę, że całą, oprócz tej rundy to całe C T grałem bardzo solidnie i myślę, że każdy z naszej drużyny czuł się spokojny i wiedzieliśmy po prostu, że, że dociągniemy tą mapę.
Mhm. Jeżeli chodzi o takie podsumowanie tych pierwszych tygodni w waszym wykonaniu, jak byś to wszystko określił? Dużo wyników dwa zero, dużo zwycięstw, które dały pewną i pełną pulę punktową, ale widzimy, tak jak chociażby dzisiaj, że jeszcze na mapach drobne problemy się pojawiają, więc pewnie nie jest idealnie, ale też chyba można powiedzieć, że Impression jak na razie wypełnia plan założony od początku sezonu.
Myślę, że jest solidnie, na pewno mogłoby być lepiej. Ten mecz z izako boars myślę, że był bardzo słaby w naszym wykonaniu i powinniśmy wygrywać mecze na, na, na drużynę, która grała prawdopodobnie miksem, albo na pewno grała miksem, więc te punkty mogą nas boleć w przyszłości, stracone na nich, ale myślę, że Polska Liga Esportowa jak najbardziej jest dla nas.
Mhm.
Fajnie nam idzie. Myślę, że fajnie nam idzie.
Fajnie wam idzie, potwierdzam, byle do przodu, byle po kolejne punkty. Patryk, dziękuję ci bardzo serdecznie za tę rozmowę. Mówisz o maratonie, który jeszcze was czeka, więc nie zatrzymuję. Powodzenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Tyle od zawodnika Impression. Jak powiedział Ponczek, oczywiście drobne problemy jeszcze się pojawiają, to wpływa